Tylko do cave'a, bo na powierzchni też masz mogą dorwać.
No ale musimy iść do cave'a, bo trzeba surowce wykopać. Gdzie ty idziesz?
Za tobą. O, kulka. Chodź.
Dobra. Blauerd, dawaj do windy. Dobra, Blauerd.
Ej, bo słyszałem coś niepokojącego.
Co słyszałeś? No jesteśmy w cave, no tutaj wszystkie moby i tak dalej są, no to... Czekaj, może ja ten łuk na razie zdejmę, bo go nie potrzebuję tutaj. Bardziej mi będzie torch potrzebny. Dobra. Ale tam też był głąb. Dobra. Chodź po prostu tędy. Hu. Creeper.
Słyszałeś zombie?
Myślę... Nie, to creeper. Ała!
Deathma.
Faktycznie. Łopatę ma!
Co się robi tepa?
Dobra, chodź tędy. Pójdziemy. A Dynamic Light na to działa? W sensie jak mam pochodnie w ręku?
Nie działa.
Dobra, chodź, Blauerd, pójdziemy w głąb. Pójdziemy w głąb, dawaj.
Co mogłoby się stać?
Nie wiem, trzeba iść w głąb. To trzeba rozwalić. Idziemy tędy. Blauerd!
Co to było? Nietoperz, Jezu.
Nie co, proszę uspokój się, Baldieto, tu nic nie ma.
Ciekawe, kiedy kogoś spotkamy. Takiego bardziej wymagającego.
Nie wiem. Ała. Ała. Ja tu mówię, ci tu, że nic nie ma tu. Wyżej coś było jakieś ten. Znaczy, no, otwarte było. Co to było? Słyszałeś to?
Nie wiem, nasłuchuję tylko.
Tu jestem, dobra.
Czekaj, piję, zobaczę kto... Wiesz co, jest tu ciemno jak w dupie u murzyna.
No, jesteśmy w cave'ie, czego ty się spodziewałeś? I tak jest dosyć jasno, bo to jest lush cave. Ale wiesz co, chyba jedzenie to podnosi, zauważyłem. Też. Lewitujący klocek!
Ej, kosor.
Co to było?
Tu.
Kuźwa, goni mnie!
Blauerd, mamy towarzystwo! Gotowość bojowa.
Panie duelerze?
To nie był dueler, to było coś większego. To było.
Kosol.
Co? To było coś większego, Blauerd. Ja mam na szczęście moją ulubioną broń, która pewnie nic mu nie zada.
Weź, Kosol, nie strasz, tu nic nie ma.
Ale naprawdę było coś, goniło mnie coś. No chcesz iść, to zobacz sobie sam.
Tu nie ma nic. Jezus Maria, zawa.
Co, naciąganie cięciwy w łuku jest takie straszne?
Chłopie, wiesz, jak to słychać? Albo jedzenie? Jest taka cisza, cisza, nagle.
O, wpytę! Mówiłem! Żyję i mam się dobrze.
Zawału dostałem.
Mówiłem ci, że coś jest!
A to jest obok ciebie?
Nie wiem! Skąd mam wiedzieć? Nie otwieram tego. Otwórz okienko! Jesteś?
Jestem, jest tylko szkielet tutaj.
To ty? To nie szkielet, to jestem ja.
Nie, nie ma tu nic już. Chodź. Tylko ja w jakąś paranoję popadam.
Jaką paranoję?
Nie wiem, rozświetlaj wszędzie.
O!
Kurwa.
Dostałem Ghostface'a. Ghostface'a. Na twarz.
Zostawiaj świeczki wszędzie.
<laughs> Chyba tak nie działa, Blauerd. Jak dasz mi...
Musimy wyjść na powierzchnię, bo mój... To jest poniżej połowy, mam ten mózg.
Ale
Szybko wydostaj się na powierzchnię, szybko.
sam mówiłeś, że to na powierzchni też działa.
Jak jest ciemno.
A jak jest ciemno, to co wtedy? Która jest godzina? Masz zegarek?
Nie wiem. Co to jest?
A jak strzelę w to z łuku?
Jest nas nie. Przyszła pora uciekać.
Chyba tak.
O kurna, zginę. Nie zginąłem.
Kosor to mnie goni!
Nie tylko ciebie. To nie jest jak Enderman, to nie ginie od wody. To nie jest zwykły Enderman, Blauerd. Patrz tu, to jest jeszcze coś innego obok ciebie właśnie. Dużego. W wodzie.
Gdzie? O fuck. Płyń, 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 płyń.
Stary, ten mózg już mój jest na wykończeniu.
Mój też.
Ja tylko móżdżek już widzę.
Chyba psycha nam siadła. Łódkę kraftuj, łódkę kraftuj, łódkę, łódkę, łódkę.
Nie mam z czego!
O kurwa.
Biegnie! Uciecz.
Tam jest drugi. O fuck. Kosor. Kosor!
Why won't they go away? One się teleportują do nas. Uciekaj!
Rób łódkę, rób łódkę i się...
Nie mam z czego, biegnę w lasem.
O kurna, tepnął się trzeci.
Te kurczaki z białymi oczami.
Zawracam, zawracam. Herobrine? O kurna. Kosor tu! Za tobą! Za tobą, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą.
Za mną?
Tu płynę, płynę za tobą, tu, tu, za tobą.
O, widzę.
Centralnie. O kurna, za tobą, uciekaj!
Siadaj. Czekaj, ja se z łuku na niego napierdolę. Wiesz co? Obawiam się, że gość jest przenikalny.
Obawiam się, że widzę piramidę. Statek! Statek!
Ciul ze statkiem! Ej, ale gość jest to jest jakiś duch, bo strzały przez niego przelatują.
Chyba że się zabijemy i to nam minie.
Ej, ale to creepy wygląda. Creepy przez to.
Wiesz, aktualnie dostaliśmy zawału 40 razy. <laughs> Przy okazji gonił nas Nightmare, czy jak on się nazywa.
No tak. No jakiś duch był.
Nie, nie na powierzchni, w cave'ie. To był Kosor.
A, no. Co?
Kosor, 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 kosor.
Kosor, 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 co kosor, co kosor?
Spiłeś?
Lag.
Kosor, ty go zrespiłeś, Mendo.
Wow, się za mną! Minecraft Manhunt! Kurwa, Blauerd, patrz! Biegnie za mną?
Obawiam się, że tak. Chciałem skraftować łódkę, ale się nie da.
Nie, nie. Nie widzę go za sobą. Myślałem, że nam odpuścił, ale jednak chyba nie. Chyba. O, Enderman. Jak miło spotkać Endermana teraz.
Bez kitu.
O.
Kosor, mamy powoli przerąbane.
Ale tam mgła jest klimatyczna.
Jest, ale... Nie chcę ci przeszkadzać zapoznanie z klimatem.
Ale...
Ale ja bym się gdzieś wybudował, wiesz? Tak. O więcej
Ej, ale straszy ten z tym creeperem.
nie miałem jeszcze z creeperem, nic.
A ja miałem właśnie, to że creeper wybucha niby.
Ja bym szybko znalazł owce i sobie zrobił łóżko.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, znalazłem jakieś takie iglo. Cały czas chodzę tymi krańcami.
A, jestem, dobra, jestem przy tobie. No to dawaj do Egila. A nie, bo, a nie, to jest...
Ale nie ma nic.
Ty stary, tu jest coś, patrz! No go! Miałeś Ghostface'a?
Nie. Grafika normalnego Minecrafta, bo...
A ja właśnie nie, Ej, ja chyba sobie te shadery zostawię na zawsze, bo kurde, zajebiste są.
A shadery, no jeśli chodzi ci o shadery, to... A jeśli chodzi ci o te glitche 3D itp., to nie.
Ale patrz, jakie to jest jasno, tak, to jest zajebiste, do jakiegoś... Ej, to serio wygląda, jakby to był ten. Ale teraz to wygląda zajebiście, patrz to! Ale...
Ej, krowa Herobrine!
Widzę.
Buduj, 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 buduj się, buduj!
Do góry?
Do góry możemy zrobić platformę.
Jestem. Gdzie ty jesteś?
Tu.
A, faktycznie.
Wybuduj się jeszcze do góry.
Ale Braddock, ja już nic nie widzę praktycznie.
Będę tutaj podkładkę.
Ja nic nie widzę, ja mam wszystko czarne.
Słyszysz to, co ja?
Kroki, jakby coś dużego szło. No!
Kiedy
<laughs> Ja ci tarczę zbiłem.
się popłakałem.
<laughs> Rozpłakałeś się?
To nie na moje nerwy.
Blauer, to jest problem, bo ja prawie nic nie widzę i nie wiem, gdzie się platforma kończy. Trzeba na każdej postawić pochodnie.
Cześć, kosorze.
Cześć.
I mózg spada jeszcze bardziej na dół.
Stary, to coś jest chyba pod nami.
Stary, tak...
Stary! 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 Stary!
5, 6, 7, 8 i znika mi.
No właśnie mi też.
Jest jakieś odliczanie, chłopie.
A to co jest tam oczami białymi? Mogę w to strzelić z łuku?
Dobra, tylko ja sobie wezmę...
Wiesz co? Strzeliłem w to z łuku i przez przypadek i widziałem tak jakby model tego, Nightmare'a. Na czerwono. Czyli to jest Nightmare. Ej, to jest dobre z łukiem. Jak strzelę z łuku, to wtedy widzę jego model, czyli mogę sobie zobaczyć, co to jest.
Kosor, mamy mały problem, bo ja postawiłem ci łóżko teraz.
No wiem, mówiłem ci, że to jest...
To jest nasz problem.
Trochę mi się mózg odnowił, ale nie dużo. 1, 2, 3, 4. Wiesz co, musimy poczekać chyba do rana. Dawaj te pochodnie tu. Bo wyrzucam je z tego łóżka. Ej, wyobrażasz sobie jeszcze grać na F1? W sensie... <laughs> Kurwa.
<laughs> Nie. Ty giniesz tam. Ej, czemu ty perłę masz skąd?
No zabiłem Endermana, mówiłem ci. Ale może one... Wiesz co? Ja mam plan! Jeden odciąga, a drugi ucieka.
To ty uciekasz, bo ty jesteś planem.
Nie. No to ty odciągaj, ja uciekam.
Ej, mi mózg wyrósł.
Mi też wyrasta już. Wyrósł liczy. Nie, odejdź kurwa krzywy.
<laughs> Miał.
Dobra, no to ucieknij. No to bierz ich na przynętę, a ja spierdzielam.
Czekaj. No tak. Ej, głupie chuj. Ty kurwa!
Nie gonią cię. Nie, to jest oszukane, nie gonią cię.
S, S, S.
Ale one dalej stoją pode mną, one mają na mnie targeta.
Kosor.
Uciekaj.
Ty głupi chuj. Nasze łóżko. Kosor.
Co?
Cześć, cześć panie duelerze.
To nie jest Dweller chyba.
Nie można tego hitnąć. Nie można tego hitnąć. Można to hitnąć. Coś mnie bije.
Siadaj. Dobrze.
Płyń.
Typek.
Musimy zrobić bazę.
Typek.
<laughs> A kiedy to się kończy? No kurde, nam schodzi ten mózg i się w ogóle prawie nie odnawia.
Ej, a wróć w tę górę. W górach byśmy zrobili bazę.
No, pod warunkiem, że one nam dadzą spokój. No kuźwa debilu.
Czekaj, bo... Poczekaj, bo musiałem tak zrobić.
Ej, ale woda fajnie wygląda tutaj. I wyobrażasz sobie jeszcze ten Physics moda tutaj dodać? Dobra, dawaj górą.
Tylko sorry, jakby zrobić...
Stary, one są tutaj! Skacz!
Ja nikogo nie mam.
No to podejdź sobie tam bliżej i zobaczysz. Czekał na mnie na górze. Dobra, robię akcję życie.
Ja tu zrobię jakieś gniazdko. W ziemi najlepiej. I taką, i taką.
Są trzy na dole. To póki się nie boimy, to ogarnijmy milion drewna, żeby ogarnąć sobie większą chatę. Najbardziej będziemy potrzebować solidnej chałupy. W sensie solidnej, no dużej i żeby miała, wiesz... Żeby można było wejść do góry, bo one do góry nie wchodzą.
Ile masz już drewna?
Na razie to ja ogarniam chałupę tu.
Przydałoby nam się żelazo. Czekaj chwilę, ja mam plan.
Mi się strzały dużo przydadzą.
O fuck, spadł. Coś mi tu przebiegło. Tak dosyć szybko.
Wiesz co, to mi lepiej pomóż tutaj.
Lepiej fosę wykopać, bo one nie będą się dostawać tak. Jest?
Tu zrobiłem taka droga ewakuacyjna w razie czego. Z tym, balkon.
Ja chciałem wyjść. Panu podziękuję.
Wiesz co, jednak ten balkon nie jest taki bezpieczny, jak myślałem. To jest ten The Fog. To jest ten Cave Dweller, tylko to jest ten większy.
Tak, wszystko gadasz. Ja się boję jeszcze.
Puh. Nie korowałem nic.
Dobra. No to może mi z klikiem albo ja okorowałem.
No, chyba mi to też jest okorowane.
Gdzie?
Dwie są okorowane.
No? Faktycznie.
Co? Czemu to jest
No, ja byłem tam! Co to jest? Nightmare.
Moje serce dostało palpitacji. Moje serce dostało palpitacji. Może lepiej tego nie było klikać?
To wiesz co, to tutaj się jeszcze respią jakieś struktury i ty mi nie powiedziałeś?
A skąd ja miałem wiedzieć, jak ja tych modów pragnę... Co za psychopata gra na takiej... My teraz, ale mniejsza.
Czekaj, ja tam wracam.
Ja wziąłem pierwszą lepszą horror packa, który okazał się być zajebisty.
No, jest zajebisty. Ale nie ma tego. The Nightmare to się respi chyba tak... ten.
Czekaj, rozkop to.
Mhm.
A.
Ała.
Sorki. Rozkop jeszcze tu. Czekaj. To ja ogarnąłem sobie...
Chociaż one się nie respią w nocy, tylko one się respią wtedy, kiedy się boimy, bo jak był dzień, to one też były.
Nie tylko, bo The Man from the Fog to jest człowiek z mgły. Szybko do domu, do domu, do domu. Ja mam plan.
Bo ostatnio mnie właśnie w ten sposób zabił, że wskoczył na mnie. To będzie taka klatka właśnie dla nas, że...
Czy to jest dobry pomysł, że poszedłem na to samo drzewo?
Zdecydowanie nie. Gdzieś bezpiecznie?
Zewnątrz.
I guess.
Na zewnątrz będzie.